Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na najłatwiejszą bułkę, jaka tylko istnieje. Tylko dwa składniki. Potrzebujemy nasiona chia i jajka. Całość blendujemy. Jak widzicie, lepiej użyć blendera, który jest zamknięty. Wbijamy jajka i całość dokładnie mieszamy. I taką masę przelewamy do foremek silikonowych. Tylko dwie wystarczą. Ja się tutaj rozpędziłam i <laughs> wzięłam trzy, ale masy jest zbyt mało. Także dwie foremki i wkładamy do piekarnika. I voilà, tak się prezentują pyszne bułeczki ekspresowe, dwa składniki, także nie ma niczego prostszego. Do tego ulubione składniki, no i możemy jeść śniadanie. I jeszcze pokażę Wam środek, tak się prezentuje po rozkrojeniu. Trzeba przyznać, że wygląd ma bardzo ciekawy, ale naprawdę jest smaczna. Także co, ja Wam życzę smacznego, do następnego. Czekam na łapki w górę, na komentarze, dajcie znać, czy Wam się podobało. No i do następnego. Pa! Smacznego! A jeśli chcecie więcej moich przepisów, to znajdziecie je w książce, w najnowszej książce z nowymi przepisami na www.mavi.diet.